Kończący się rok to dobry czas na podsumowanie miejskich inwestycji. Na części z nich już byliśmy w pierwszej połowie roku. W tym dniu chciałbym Państwu je przedstawić. Te, które kończą się, ale także te, które zaczęły dopiero powstawać. Byliśmy w tym miejscu w pierwszej połowie roku, gdzie była wtedy jeszcze tylko i wyłącznie dziura w ziemi. Teraz, tak jak Państwo widzą z tyłu, piękny budynek, kończy się jego realizacja. Do marca przyszłego roku, a więc jeszcze 3-3,5 miesiąca, zakończy się cała inwestycja i powstanie nowy, piękny miejski ośrodek pomocy społecznej. Oczywiście udało się go zrealizować dzięki zdobyciu dużego dofinansowania, więc kolejna inwestycja w naszym mieście. Pracownicy Miejskiego Ośrodka głównej siedziby są teraz w wynajętych pomieszczeniach na Sobieskiego. Nie mogą się doczekać, kiedy przyjdą ci pracownicy właśnie ze Sobieskiego, ale także z innych części miasta, gdzie są te nasze siedziby porozrzucane po całym mieście, wrócą do swojego domu na Ślusarską, gdzie czeka na nich piękny, nowoczesny, przystosowany budynek. Znajdujemy się pomiędzy ulicą Reja a Sędzickiego, gdzie obecnie trwa realizacja dwóch inwestycji miejskich. Jedną jest budowa pierwszego w mieście publicznego żłobka dla dzieci. Drugą jest pierwszy w Polsce budynek senioralny, wielorodzinny dla mieszkańców. Wspominając o domu senioralnym, chciałbym zaznaczyć, że to będzie taki pierwszy budynek w Polsce, budynek komunalny dla seniorów z wspólnymi świetlicami, z pomieszczeniem, gdzie będzie mógł przyjmować lekarz czy pielęgniarka, gdzie seniorzy wspólnie będą mogli się integrować, będą mieli wspólne ogródki. Ten budynek będzie bardzo energooszczędny, będą tu pompy ciepła, będzie tu fotowoltaika, żeby seniorzy mieli jak najniższe rachunki w utrzymaniu. Te dwie inwestycje zakończą się w połowie przyszłego roku. Na obie udało się zrobić ogromne dofinansowanie. Na żłobek to około 8 milionów złotych, na budynek senioralny to prawie 19 milionów złotych, a więc trwa inwestycja i już niedługo pierwsze dzieci i pierwsi seniorzy wprowadzą się do nowych pomieszczeń. Przy ulicy Reja kończy się już realizacja bardzo ważnej dla bezpieczeństwa mieszkańców Rumi inwestycji.
Dzięki współpracy, wzorowej współpracy ze Strażą Pożarną, najnowocześniejsza siedziba Straży Pożarnej w województwie pomorskim kończy właśnie powstawać w Rumi. Dla miasta oprócz bezpieczeństwa bardzo ważnym elementem tej inwestycji jest boisko do piłki nożnej, wielofunkcyjne boisko do piłki nożnej, siatkówki, koszykówki, które będzie udostępniane również dla mieszkańców naszego miasta z tej części, z tych dzielnic Biała Rzeka, Lotnisko, gdzie takich boisk brakuje. Trwa realizacja już 32. inwestycji drogowej, licząc od kwietnia zeszłego roku, czyli od początku kadencji. Jesteśmy na ulicy Wybickiego, gdzie właśnie trwa wymiana asfaltu na odcinku od Marynarskiej do Mickiewicza. Wyniesiemy skrzyżowania, żeby było bezpieczniej. Poszerzymy także skrzyżowanie z Derdowskiego, gdzie zawsze były problemy i autobus wjeżdżał na przeciwległy pas ruchu, więc to już 32. inwestycja. Aktualnie trwają inwestycje na ulicy Kilińskiego, na dojeździe do Straży Pożarnej, na Robotniczej, właśnie na Wybickiego, ale ten rok zamkniemy liczbą 32 inwestycji drogowych. Trwa realizacja budowy czterech hal sportowych z łącznikami przy szkole podstawowej numer 1, numer 4, numer 6 oraz numer 7. Jesteśmy właśnie na szkole podstawowej numer 4. Inwestycje skończą się w pierwszej połowie przyszłego roku, dobiegają już do końca. Dzieci będą miały na pewno dużo lepsze warunki do ćwiczeń, do zajęć, do nauki. Jesteśmy w jednym z czterech łączników, które powstają przy szkołach. Łączniki są przystosowane dla osób z niepełnosprawnościami. W łącznikach znajdują się właśnie windy, toalety, magazynki, pomieszczenia dla szatnie, pomieszczenia dla WF-istów, więc są w pełni przystosowane. Byliśmy tutaj w pierwszej połowie roku, około kwietnia. Widzą Państwo, jak hala się zmienia, jak rośnie w oczach i jak jest coraz piękniejsza. Jak Państwo sami widzą, sala jest ogromna i robi naprawdę fantastyczne wrażenie. Będą mogły na nich ćwiczyć, będzie mogło na nich ćwiczyć jednocześnie kilka klas, a oczywiście po zajęciach, kiedy dzieci skończą szkołę, będzie hala wynajmowana dla różnego rodzaju podmiotów naszych klubów sportowych, aby też mogły z niej korzystać. Powstały te hale dzięki oczywiście zdobytemu dużemu dofinansowaniu w wysokości ponad 20 milionów złotych. Naprzód Rumio!
To tylko niektóre z naszych inwestycji, które pokazujemy dzisiaj. Na bieżąco można nasze inwestycje śledzić w rumskich nowinach, na naszych stronach internetowych, facebookowych. Zapraszamy serdecznie.
Zasubskrybuj TV Rumia już teraz, aby być na bieżąco.